Rankiem 1 września 1939 roku. Pierwsze naloty bombowców niemieckich nastąpiły od strony Lubonia i były skierowane na miasto i Ławicę. Po drodze bomby spadły na zakłady Cegielskiego i domy na Łazarzu, na ulicach Kanałowej, Granicznej, Wyspiańskiego, Strusia, Klonowicza i domy na Grunwaldzkiej. Następne naloty uszkodziły hale targowe i okolice dworca. Mieszkańcy chowali się po piwnicach i w schronie na ulicy Śniadeckich. Walk o sam Poznań nie było, wojsko już opuściło miasto 5 września, a władzę również wojskową przejął Cyryl Ratajski. Powołano Straż Obywatelską i wydano rozporządzenia. 10 września wkroczyli do Poznania Niemcy, wzywając wszystkich do przestrzegania ich nakazów i przestrzegając przed konsekwencjami. Rozklejono obwieszczenia na ulicznych słupach ogłoszeniowych, że za niepodjęcie pracy, posiadanie broni, za zamachy na żołnierzy niemieckich groziła śmierć. Wprowadzono godzinę policyjną, okna musiały być zamknięte od ulicy, kina i teatry również zamknięto, zgromadzeń publicznych zabroniono, ruch pojazdów samochodowych był zabroniony, zakłady strategiczne jak wodociągi, elektrownia, gazownia i produkujące żywność musiały być czynne, a za sabotaż groziła śmierć. Drukowanie gazet i ogłoszeń zakazane, sprzedaż alkoholu także. Nastąpiły zatrzymania działaczy, naukowców, powstańców, księży, nauczycieli. Zmieniono nazwę Poznania na Posen. Ruch przyjezdnych i odjeżdżających na dworcu był kontrolowany. Kolejarze musieli nosić niemieckie opaski. Zniemczono urzędy, nazwy ulic i dokumenty. Nastąpił też obowiązek meldunkowy. Mieszkańcy dostali ausweisy, czyli dowody osobiste i przepustki do zakładów pracy. Pracować musieli wszyscy i dużo osób zostało wysłanych na przymusowe roboty do Niemiec, jak niewolnicy.
Ci, co mieli duże mieszkania, a pracowali dla Niemców, musieli zwolnić część pokoi dla przyjezdnych pracowników niemieckich. Ci, co nie byli potrzebni okupantom, musieli opuścić swoje mieszkania i albo dostali mniejsze w suterynach, albo przesiedlono ich do baraków na ulicę Opolską, albo byli wysiedlani do Generalnej Guberni lub, gdy stanowili zagrożenie dla Niemców, to do obozu karnego w Żabikowie.
Osoby podejrzane o działalność wrogą wobec Niemców trafiały do Fortu VII i już nigdy nie wracały, jak na przykład dr Franciszek Witaszek, lekarz, który mieszkał na ulicy Dmowskiego.
Polskie gospodynie domowe, zmuszone do oszczędności, otrzymały niemieckie przepisy na gotowanie obiadów i posiłków jednodaniowych, przeważnie z warzyw, prawie bez mięsa. Całą żywność kupowało się na otrzymane przydziałowe kartki żywnościowe. Były też kartki na ubrania i na chemię gospodarczą. Była również możliwość kupienia żywności na rynku łazarskim, gdzie chłopi z okolicznych podmiejskich wiosek przywozili swoje warzywa, owoce czy drób i mleko. Nie było tego wiele i sporo kosztowało. Rynek łazarski to również miejsce, gdzie grupowały się niemieckie oddziały specjalne przed akcjami pacyfikacyjnymi i wyjazdem na front.
Pomimo trwającej wojny i ciągłej groźby śmierci, życie toczyło się prawie normalnie. Młodzi ludzie spotykali się na potajemnej nauce, na potańcówkach, na majówkach i na spotkaniach konspiracyjnych. Oni wierzyli w szybkie wyzwolenie.
Na Poznań, w tym i na Łazarz, alianci przeprowadzili trzy naloty bombowe. Pierwszy był z 8 na 9 maja 1941 roku o godzinie 2 w nocy. Wtedy to pojedynczy samolot aliancki zbombardował ogromną bombą na ulicy Śniadeckich restaurację centralną i cztery domy. Jak później stwierdzono, zboczył z kursu i pomylił Poznań z Frankfurtem nad Odrą. Następny nalot był 9 kwietnia 1944 roku. Zbombardowano wtedy zakłady Focke-Wulfa, które mieściły się na terenie targów, oraz okolice dworca i ulicę Grunwaldzką z hotelem Polonia i Collegium Chemicum.
A trzeci nalot nastąpił 29 maja 1944 roku i był największy i wtedy to zniszczono do reszty targi z Focke-Wulfem, ulicę Śniadeckich, Stolarską oraz ulicę Głogowską i Kolejową. Głównym celem były jednak Krzesiny z przeniesionymi tam zakładami Focke-Wulfa. Pod koniec stycznia 1945 roku oddziały sowieckie zbliżyły się do Poznania. Również weszli od strony południowej w stronę Łazarza, gdzie rozmieścili artylerię, która ostrzeliwała miasto i dość szybko przesuwali się do centrum, a Niemcy zostawiali sprzęt i zabitych i wycofywali się do Cytadeli. Sam Łazarz nie ucierpiał w czasie wyzwalania i dlatego wszystkie otwierane nowe polskie urzędy lokowały się na Łazarzu. Również prowadzono agitację w celu pozyskania ochotników do walk o Poznań. Takie ochotnicze grupy powstawały na ulicy Matejki, jednak zamiast do walki były kierowane do zabezpieczania mienia poniemieckiego i ochronę powstałych urzędów. Trwały też prace porządkowe przy uprzątaniu gruzu z ulic, ustawiano słupy elektryczne. Były też na ulicy Matejki tablice, gdzie można było zostawić wiadomość dla poszukiwanej rodziny. Wolne mieszkania i mienie po Niemcach były szybko zajmowane przez miejscową społeczność w oczekiwaniu na powrót najbliższych z wysiedleń. W Poznaniu wojna zakończyła się 23 lutego 1945 roku. Zaraz po wyzwoleniu na ulicy Głogowskiej, naprzeciw kościoła Matki Boskiej Bolesnej, który był jedynym czynnym i dostępnym dla ludności kościołem w czasie wojny, ustawiono trybunę honorową dla żołnierskiej defilady zwycięstwa. Na trybunie byli przedstawiciele nowych władz ludowych, Ludowego Wojska i rosyjscy towarzysze. Później ulicą Głogowską przeszedł kondukt żałobny ofiar obozu zagłady w Żabikowie. Kondukt kierował się na plac Mickiewicza. Ludność niemiecka po 1945 roku doznała podobnych upokorzeń jak Polacy w 1939 roku.